Cześć wszystkim, tu ATodds, witam w kolejnym odcinku mojej drogi do 195. Dzisiaj mamy środę, jest godzina 19 z haczkiem. Kolejny dzień TOTY za nami, albo w zasadzie przed nami. I wypuściło obrońców. Trent wygląda niesamowicie. Jego statystyki wyglądają naprawdę kosmicznie. Poza tym oczywiście wiem, że niewymienna paczka, bo tylko mega paczka z tego wyzwania codziennego TOTY, ale i tak zrobimy. Większość tych graczy i tak była untradable. Chyba jednego gracza musiałem kupić Rashicę za 1000 coinów, niecałe, czy tam 900 czy 800, coś takiego. Ale to wszystko nieważne, bo otwieramy tą paczkę z nadzieją, że będzie w niej jak najwięcej rarów, bo zamierzamy, nie ukrywam, zamierzam zrobić co najmniej kilka upgrade'ów tych nowych, które wypuściło EA, które zaraz obejrzymy. Zobaczymy, co tu w tej paczce. No nic ciekawego. Co prawda będzie board, ale to jest całkiem niezły board actually, bo to jest Carvajal. Szkoda, że nie wymienny actually. <laughs> Gdyby był wymienny, <coughs> sorry, no to byłoby o wiele lepiej. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no parę rarów jest. Jest super, że EA wypuściło właśnie tą wersję upgrade'ów ligowych. Zobaczmy, czy Edera mam. No szkoda. Bo te upgrade'y ligowe, zwłaszcza przy takim natłoku TOTY z Premier League, no myślę, że są naprawdę niesamowitą wartością. O czym mówię? Oczywiście zaraz już pokazuję. Mówię o... Gdzie zniknęły? Noworoczna, o właśnie. Noworoczna rozbudowa Premier League. Za 10 czy tam 11, za 11 piłkarzy rzadkich złotych dostajemy paczkę z 12 piłkarzami z Premier League, w tym 3 rarów. Przy takiej ilości toty, jaką mamy z Premier League w tym roku, ten upgrade i tylko i wyłącznie ten upgrade warto robić. Tak sądzę. Oczywiście można się zastanowić jeszcze nad Ligue 1. Tam mamy Mbappé i nad La Ligą, gdzie mamy tego Messiego oczywiście i De Jonga. Sorry, w miarę jestem podekscytowany, bardzo lubię te upgrade'y. Oczywiście najlepiej zająć się całym Iconcraftem. Iconcraft to pojęcie, które pojawiło się w świecie fifowym dzięki niejakiemu Footspyowi. Iconcraft, czyli jedziemy bardzo długą ścieżkę od bronze packów przez upgrade brązów do silverów, przez upgrade silverów do goldów, no i goldy wrzucamy do tychże upgrade'ów. Wszystko zajmuje od groma czasu. Jeżeli macie dużo czasu, to w ten sposób można naprawdę bardzo dużo, bardzo, bardzo mocno klub swój uzupełnić.
niezłymi kartami i mieć szansę na toty, ale wymaga to naprawdę tyle czasu. Nie wiem, czy sam będę miał tyle, jeżeli tak, to popróbuję jutro trochę Bronze Packa pootwierać. Ale drugi temat, o którym chciałem porozmawiać, to jak zarabiać w tych ciężkich warunkach rynkowych. Ja dzisiaj trochę poflipowałem. Miałem trochę więcej czasu gdzieś tam na telefonie się bawiąc w trasach różnych. No i właśnie, efekty są takie. Świetnie działa bidowanie. Naprawdę w takich warunkach, kiedy rynek jest taki w miarę wystraszony, bo wie, że wieczorami zdarzają się paczki lightning roundy, znaczy zdarzają się, są regularne paczki lightning roundy i tak dalej. Ludzie boją się kupować przez to, że przez to jest mniejsza konkurencja na zakupach. Oczywiście ceny w związku z tym też są niższe. Trzeba to wziąć pod uwagę kupując, no ale też jest łatwiej wygrać. Takiego Scholesa kupiłem za 142 tysiące, Overmarsa kupiłem za 141. Sprzedały się po godzinie za znacznie, znacznie więcej. Poza tym Fabinho, Carvalho to jest standardowy zestaw graczy, którymi flipowałem, flipuję dalej. Widzicie, dużo tego mam, bardzo dużo dzisiaj kupowałem. To wszystko jest z dnia dzisiejszego. Ktoś mnie kiedyś pytał, ile tak dziennie zarabiam na tych kartach, no to widzicie, ile tu jest kart na każdej, co najmniej 2-3 tysiące, na niektórych 4-5. Także jakoś to powoli leci. Mam jeszcze jakiegoś Alissona, Carvalho, Gomezów, tutaj Reichart, kilku Wijnaldumów, Laxalta i Medele. To wszystko będę chciał sprzedać, ale nie śpieszę się z tym jakoś nadzwyczajnie, bo dzisiaj mamy środę, jutro jest czwartek, czwartek to dzień nagród. Oczywiście ceny, myślę, że mimo wszystko, mimo tego, że mamy trwające toty, to myślę, że mimo wszystko ceny powinny jutro lekko odbić do góry. Może nie będzie to rano, może nie będzie to zaraz po nagrodach, ale myślę, że wieczorem, kiedy już pełne toty będzie w paczkach, to mimo wszystko spodziewam się, że rynek trochę powinien do góry podskoczyć. Zamierzam jeszcze kilku graczy pewnie kupić dzisiaj wieczorem, może jutro rano. Zobaczę, jak sytuacja na rynku będzie wyglądać, jako że wyszły te upgrade'y, spodziewam się, że może być drobna panika i być może ceny jeszcze trochę zlecą w dół. Zaraz zerkniemy na szybko, jak tu wygląda sprawa na przykład z takim Laxaltem. No nie, Laxalt ładnie się trzyma, około 28 tysięcy, czyli standardowo tyle, ile w ciągu dnia zazwyczaj go sprzedawałem, 28-29 tysięcy, kupowałem około 26. Więc flipowanie cały czas działa świetnie. Bidowanie, tak jak mówię, działa też rewelacyjnie, bo konkurencja jest niewielka i to jest ten sposób, w jaki teraz obecnie zarabiam. Cały czas można zarobić bardzo dużo coinów dziennie. Jeżeli jesteście cierpliwi i będziecie czekać na to, aż znajdziecie dobrą ofertę na konkretnym graczu, którego obserwujecie, no to spokojnie można Można na nim ładnie dzisiaj zarobić. Taki Wijnaldum widzę, że znowu też cena mu trochę zleciała o 41. Może coś kupimy nawet tutaj live. No nie, poniżej 40 go nie ma, ale za 40 tysięcy jest go bardzo dużo. 39. No spróbujemy, może zobaczymy na bidach, czy przypadkiem go nie uda się kupić na bidach trochę taniej. To jest to, co zawsze robię, czyli sprawdzam, jak wygląda cena takiego zawodnika obecnie i patrzę, czy nie da się taniej kupić na bidach. Akurat no, 12 minut to bardzo dużo, bardzo dużo czasu, więc nie będę tyle czasu trzymał i nagrywał live tego wideo. Zwłaszcza, że mam do pokazania jeszcze trochę gameplayów i SBC, jakie zrobiłem wczoraj, bo wczoraj byli pomocnicy w paczkach i zgodnie z komentarzem spod wczorajszego wideo ktoś mi polecił, żeby zrobić te SBC hybrydy narodowe, hybrydy ligowe. Zrobiłem już hybrydy narodowe z hybrydami ligowymi, czekam, aż pełne toty będzie w paczkach i wtedy pewnie to zrobię. Na hybrydach narodowych zobaczycie, jaki był efekt już za chwilę. To tyle, co chciałem dzisiaj live pokazać. Teraz przejdziemy do części prerekordowanej. A to, co na początku widzicie, to gameplay. Nie mam dużo czasu ostatnio w tygodniu. Teraz wróciłem do roboty po ponad 2 tygodniach urlopu. No i trochę czasu mniej na granie, także mniej też się dzieje na moim koncie, ale jesteśmy w Division 3. Tutaj gramy oczywiście tym samym składem, z którym wcześniej graliśmy, czyli Batshuayi w ataku, resztę składu znacie, taktykę pokazywałem parę odcinków temu, także tutaj nic nowego w tym temacie. I jedno, co muszę powiedzieć, to że w Rivalsach naprawdę gra mi się bardzo przyjemnie. O ile w Champsach narzekałem na serwery i tak dalej, tak w Rivalsach gra mi się bardzo płynnie i bardzo, bardzo, bardzo dobrze ostatnio. Nie narzekam. Widzicie, piękna bramka Dembele, świetny zawodnik, polecam wszystkim, którzy szukają skrzydłowego cały czas Dembele. Moim zdaniem jest spoko. Zrobiliśmy bramki Chelsea, w związku z tym, że Batshuayi strzelił bramkę i oczywiście nic ciekawego w paczce nie dostaliśmy. Ale nie o to chodzi. To kolejny gracz, którego będzie można użyć w nowych upgrade'ach, więc super. Później robiliśmy właśnie to, co mówiłem, czyli hybrydy ligowe. Sorry, hybrydy narodowe, hybrydy ligowe będę dopiero robił. No i paczki. Wszystko to teraz w tle zobaczycie.
A ja opowiem na szybko o moich planach najbliższych, jak sobie ułożyłem mniej więcej harmonogram tego, co się będzie działo z moim kontem i z kontentem, jaki będę publikował. Otóż w poniedziałki i w piątki zapraszam na streamy. Teraz w poniedziałek był stream ostatni na Xboxie, rozdaliśmy trochę monet, było bardzo fajnie. W piątek natomiast już zaczynamy streamować na tym koncie na PlayStation i co? I zapraszam wszystkich oczywiście na streamy. Streamy można oglądać na Twitchu, twitch.tv/atodds. Poza tym wtorki, środy, czwartki będę starał się wrzucać wideo każdego dnia. W czwartki to pewnie będzie wideo z nagrodami, w wtorki i środy wideo na tematy różne bieżące w FIFA i tematy zarobkowe. I sobota, niedziela to pewnie będą też dwa razy wideo, głównie z gameplayem z FUT Champsów, plus odpowiedzi na komentarze wasze, które zostawiacie pod wideo. Bardzo, bardzo lubię odpowiadać na wszelkie pytania, jakie mi zadajecie. Co prawda, tak jak mówiłem wcześniej, nie zawsze mam czas odpowiadać na nie na bieżąco pod samymi wideo, no ale jeżeli nie, to staram się odpowiedzieć w czasie następnego odcinka w formie po prostu wypowiedzi ustnej. Ostatnie zadanie teraz właśnie widzicie. I w ten oto sposób skończyliśmy hybrydy narodowe. Dostaliśmy dwie bardzo dobre paczki, paczkę za 50 tysięcy i paczkę za 55 tysięcy. No i w tej pierwszej paczce był walkout. Sprawdzę trochę wcześniej. Nie był to rewelacyjny walkout, no ale to teraz widzicie. Ja w międzyczasie będę się powoli żegnał, kiedy widzicie zawartość tych paczek. Dzięki wielkie, że oglądaliście. Mam nadzieję, że wideo się podobało. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli tak było. Pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał i zapraszam na następne wideo już jutro. Tam najpewniej nagrody za złoto 1 z FUT Champsów. Mamy nadzieję na tego Rafaela Varana, który bardzo, bardzo pasował do składu. Dzięki, do zobaczenia następnym razem. Cześć.